Piwo zero, zero zero przecinek dwa procent, zero przecinek pięć procent. To jest jedna z najgorszych rzeczy, jaką możesz zrobić, kiedy chcesz trzeźwieć. Jeśli planujesz nowe życie w trzeźwości, w czystości, to odradzam ci, odradzam ci z całego serca te ta, tak zwane piwo zero, piwo bezalkoholowe, bez względu na to, ile tamtego ma po przecinku, nawet jak ma zero zero. Wiesz dlaczego? Bo zdecydowana większość ludzi wraca do picia właśnie przez te piwo. To jest jeden z najsilniejszych wyzwalaczy. Są osoby, które piją te piwo i nie wracają do picia, tak? No, ale to, <laughs> wiesz, to jest jakiś ułamek, nie? To jest jakiś procent i nie należy się sugerować tymi osobami. A te osoby, które tak mówią, chwalą się tym, nie? No to ja bym miał do was taką gorącą prośbę. Nie róbcie z tego jakiegoś tam... Czemu się tak przekręca? Nie, nie róbcie z tego jakiegoś tam wyczynu. Czy wy nie macie większych ambicji w życiu? Ja potrafię pić piwo zero i nie wracam przez piętnaście lat do picia. Patrzcie, jaki jestem kozak. No człowieku, serio? Ty piętnaście lat nie pijesz alkoholu i twoim osiągnięciem jest picie piwa zero? To taką spuściznę zostawisz dla młodszego pokolenia? Nie masz jakichś większych ambicji? Tak serio, ej, to jest słabe strasznie, nie? Ale mi się to przekręca, wybaczcie mi, jestem dinozaurem technologicznym. Ten sprzęt mam taki, jaki mam. O, dobra, idziemy. Zobaczymy, gdzie zajdziemy. A ty na pewno daleko nie zajdziesz z piwem zero. W ogóle, w ogóle jak mówisz drugiej osobie w internecie, piszesz, że piwo zero jest spoko, ty, ty, ty wręcz reklamujesz to, to ty sobie nie zdajesz sprawy, jaką ty krzywdę możesz zrobić drugiemu człowiekowi. To, że ty, to, że ty pijesz te piwo zero i nie wracasz do chlania, to nie oznacza, że wszyscy tak mają, a wręcz przeciwnie. Większość osób wróci do chlania właśnie po tym piwie zero. Ty strasznie krzywdzisz tym, co piszesz, bo ktoś jest na początku swojej drogi, jeszcze taki nieopierzony, zielony, wyszedł dopiero z terapii, o Jezu, ała, albo nie poszedł na terapię, co gorsze, i on nie wie, nie może się odnaleźć. I przeczyta taki twój wpis. Jednej z drugim. I powie, a to ten nie pije piętnaście lat, a pije piwo zero. O, to ja sobie wypiję te piwo zero. I co? I popłynie jedna z drugim.
Bronić normalnego alkoholu to ja rozumiem, nie? Jedno piwo to nie alkoholizm, należy mi się po pracy, blablabla, jak ty wyglądasz i tak dalej. No to ja rozumiem ten, ten styl, nie? Ja, ja to rozumiem, bo to przemawia strach przez ludzi. Jak powiesz dla człowieka, że jedno piwo jest alkoholizmem, no to on już jest obsrany, już ma obsraną zbroję, bo ty zabierasz mu jedyną przyjemność w życiu. Tak? Ten komfort picia zabierasz mu, nie? Przy okazji, jak jesteś osobą blisko, to możesz tak truć dupę trochę, nie? Tylko nie dwadzieścia lat. Nie dwadzieścia lat. Miesiąc, nie? Idź na leczenie, trój mu, tak nie? To jemu e, zabierzesz komfort picia. Jest szansa, że pójdzie na leczenie i się ogarnie, ale nie czekaj zbyt długo, bo wciągniesz się we współuzależnienie i stracisz tylko dwadzieścia lat życia, nie? Dobra, nie ten temat, ale w sumie, w sumie wszystko jest temat, ale jestem nakręcony dzisiaj, A D H D D pełno gębo, widzisz? I po co, i po co to ćpać? Po co to ćpać, jak ja mam to na trzeźwo, tak? Czekaj, znowu mi się to przekręca, kurde blaszka. Nie wiem, co będzie z tego wideo, miałem trochę inny plan na to, ale chyba wyszedł całkowity spontan. Także tak, nie, chwa, nie chwalimy się piciem piwa zero, bo możemy zaszkodzić drugiemu trzeźwiejącemu człowiekowi, tak? Tak w ogóle to powiem wam, to jest takie trochę bez sensu, nie? Bo picie piwa zero dla osoby uzależnionej, która no, chce być trzeźwa, to ma taki sam sens jak wciąganie mąki zamiast kokainy. Jak robienie z herbaty jointów zamiast zielska. Jak dla hazardzisty granie na zapałki zamiast na pieniądze. Rozumiesz? To taki ma sens. To jest mega słabe, nie? W ogóle picie piwa zero dla osoby uzależnionej, która chce wyjść z uzależnienia, która nie chce wrócić do picia, to jest jak rosyjska ruletka, a nawet gorzej, bo w, w rosyjskiej ruletce masz jedną komorę z nabojem, tak? A tu masz pięć. Tu masz pięć. To jest takie ryzyko, rozumiesz? Słuchaj, młody człowieku, niekoniecznie wiekiem, ale bardziej tutaj stażem. Masz te kilka dni, kilka tygodni trzeźwości. Nie, nie czytaj tych baranów, nie czytaj tych baranów z komentarzy i zaufaj mi, zaufaj mi. Nie, coś mi tu lata. Nie ryzykuj. Nie ryzykuj, bo ty nie wiesz, może, może będziesz pił te piwo zero i, i nic ci się nie stanie, nie? Ale jest większa szansa, że popłyniesz. Rozumiesz?
Bo ci wszyscy to tak krzyczą, nie? No, są osoby, które tam nie piją piętnaście dwadzieścia lat, okej, są takie osoby. Nie mówię, że wszyscy wracają do picia, e, chlania, ale większość osób wraca. I sporo, sporo z tych osób y, też pije te piwo zero, ale po miesiącu, po dwóch miesiącach, po pół roku wracają z powrotem do picia. Nawet sami to piszą w komentarzach, że t- też myślałem, że jestem kozakiem, piję se te piwo zero, bo, bo co? Bo, bo się nie potrafisz pożegnać z piciem, temu pijesz te piwo zero. Prawdziwa trzeźwość, prawdziwa trzeźwość to jest odstawienie wszystkiego, co nam przypomina alkohol. Tylko teraz mi tu nie polaczkuj, Januszku i Bożenko, że wszystko przypomina alkohol, kola przypomina alkohol, kewir przypomina alkohol. No nie, ale piwo bezalkoholowe w butelce, w puszce przypomina alkohol. No jak, jak ty porównujesz kefir i, i kolę, do, no to słuchaj, sorry, no. Ja, ja wiem, że jest wiele wyzwalaczy, ale no, no kurwa, no nie, nie da się, nie da się w tym świecie żyć jakby w, w całkowitej czystości umysłu, uwolnić się od alkoholu, bo w każdym sklepie, w każdej stacji masz alkohol, tak? Ale nie porównuj zrobienia z zakupów i przez kilkanaście sekund popatrzenia się na alkohol do picia piwa. To tu odpalasz, kurwa, stare schematy. Rozumiesz? Odpalasz stare schematy. I ta wiadomość nie jest dla tych, którzy to robią i nie przestrzegają tych zasad terapeutycznych. Ta treść jest dla ludzi, którzy są na początku drogi, więc jak jesteś na, na początku drogi, nie słuchaj tych starych zjebów, bo przez nich, kurwa, zachlasz. Posłuchaj mnie. Posłuchaj mnie. Ja ci nie będę udowadniał, że koło jest okrągłe. Ty musisz sam do tego dojść. Ale po co masz się uczyć na swoich błędach? Ty wiesz, ile ludzi zapija przez piwo zero? To jest jedno z najniebezpieczniejszych zagrań, jakie możesz zrobić na początku swojej drogi. To strzelasz sobie sam w kolano. Chłopaku, dziewczyno, sam sobie, sami sobie w kolano strzelacie. Ach. Tak samo nie, nie, nie chodzić mi na te, na wesela, na imprezy, na, na urodziny, na początku trzeźwości. Później można, ale jak ty wyszłaś dopiero z terapii i ty już lecisz na wesele, bo do przyjaciółki nie wypada nie iść, prawdziwa przyjaciółka zrozumie. Tak? Albo możesz iść na y, wesele, złożyć życzenia i spadasz stamtąd. No. Ale to widzisz, no i, i tu znowu wyleje się, kurczę, e, ciemnogród. Zno, z, znowu się, ale mi się to macha.
Znowu mi się wyleje ciemnogród, że ja chodzę na wesele i mi to nie przeszkadza, nie? Wiesz, ile ja miałem konsultacji? Wiesz, ile ja miałem konsultacji? No, mam problem z alkoholem, byłam na terapii, ale znowu zapiłam. No i czemu ty zapiłaś? I wymieniam, wymieniam. Wesela, imprezy, piwo bezalkoholowe, czy tam piwo zero, e, używanie płynu do płukania ust z alkoholem, jedzenie czekoladek z alkoholem, przebywanie w miejscach, w których się piło, w jakichś barach i tak dalej, nie? E, praca, praca barmana w ogóle dla osoby uzależnionej jest do wyjebania, to, to nie ma takiej kurwa opcji. E, ale to jest dla świadomych, to jest dla świadomych. Jak chcesz sobie żyć, tak sobie żyj, mnie to chuj obchodzi. Ja mówię do ludzi, którzy e, chcą być świadomi i trzeźwi na sto procent. Nie na pół gwizdka. Jak pijesz piwo bezalkoholowe, to nie trzeźwiejesz tak naprawdę. Nie pożegnałeś się z tą butelką, nie? No i co one mówią? No, robiłam to. Wypiłam piwo zero. Wypiłam piwo zero, bo, bo koleżanka piła piwo zero i półtora roku nie piła, to i ja wypiłam. Poszłam na wesele. Poszłam na bilarda. Na początku drogi swojej trzeźwości. Patrzyłam się, jak inni piją. I to nic, że ty w tym momencie nie, yy, nie napijesz się, nie? To, to od, yy, jest z opóźnionym zapłonem, nie? To yy, działa z opóźnionym zapłonem. Ty możesz dzisiaj iść na wesele, a za, za tydzień, za dwa tygodnie będziesz pić drinki na grillu. Rozumiesz? To tak działa. To, to nie działa tak od razu, znaczy działa też tak od razu, ale w większości przypadkach to działa z opóźnionym zapłonem, bo ludzie też próbują sobie jakieś takie głupie mają te, że to, to wszystko siedzi w głowie, trzeba stawić czoła niebezpieczeństwu, ja pokażę, że ja jestem silniejszy, to mój charakter. Ty jak złamiesz rękę, to też pokazujesz swój charakter, że wszystko siedzi w głowie, czy idziesz do lekarza, żeby ci wsadził ją w gips? No niestety to też, to też nie jest do końca wina tych, co tak mówią, nie? To nawet nie są ich słowa. To już tutaj system, politycy, reklama, koncerny alkoholowe. Mówi się, że reklama nie jest taka szkodliwa, bo ja, to wszystko siedzi w głowie. Jak zechcę, to się nie napiję. Zgoda, zgoda. No przecież ja już mam ponad dziesięć lat trzeźwości. Jak widzę jakąś tam reklamę, no chcąc, nie chcąc, niechcący, zobaczę, bo w takim świecie żyjemy, tak? Wejdę zatankować paliwo czy coś, zobaczę to piwo, nie? Tylko ja już sobie zbudowałem mentalną zbroję. Jakby to yy, To jest dla mnie jakimś takim tłem, nie? Najgorsze wyzwalacze, przez które ludzie wracają do picia. Nie wszyscy, ale zdecydowana większość. Nie wszyscy, zdecydowana większość. Specjalnie to podkreśliłem, bo ostatnio w tym wielkim poście około milion wyświetleń na, na tą chwilę ludzie nie rozumieją stwierdzenia zdecydowana większość. Bo ja napisałem zdecydowana większość, a oni mówią, nie, nie, nie wszyscy tak mają, nie wszyscy tak mają jak ty. No tak, bo ja mówiąc zdecydowana większość, miałem na myśli siebie. Dobra, już mądrzy zrozumieli, a resztę poczytacie w komentarzach. <clears throat> Najgorsze wyzwalacze dla zdecydowanej większości ludzi, którzy są na drodze trzeźwości i wracają z powrotem do picia, przez co oni wracają. Piwo bezalkoholowe, piwo zero, zero przecinek dwa, zero przecinek pięć, jak zwał, tak zwał. Przez to najwięcej ludzi wraca. Imprezy alkoholowe. Na początku drogi, mówię na początku drogi, wyszłaś dopiero z terapii i już lecisz na imprezę. Po, po tygodniu czy po miesiącu. Nie, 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 nie. Na jakieś wesele czy coś. Nie idziesz. Nie idziesz. Boli, niewygodnie, źle, no to idź. A za dwa miesiące do mnie zadzwonisz. Ech, wiesz co, ja byłam na terapii, rozmawiałam z różnymi ludźmi, ale, ale zapiłam. Ja nie wiem, czemu tak się dzieje. Co to może być? Ja już nie mam pomysłu. Zrobiłam wszystko. Zrobiłam wszystko i dalej piję. Widocznie ja się nie nadaję do tej trzeźwości. No słuchaj. <laughs> Skoro nie przestrzegasz podstawowych zasad, no to widocznie się nie nadajesz. Najpierw trzeba podstawy ogarnąć, rozumiesz? Jak ty chcesz być trzeźwa? Słuchaj, jak jedziesz w jakąś daleką podróż, no to jak ty się zachowasz? Nie zatankujesz samochodu? Nie sprawdzisz oleju? Nie zapniesz pasów? Będziesz jechać bez pasów? osiemset kilometrów? No w końcu cię zatrzyma. Ją, czy nie? Już pomijając o jakimś tak zdrowotnych tych. Także tak, moi kochani. Jak nie chcesz zapić, to nie ryzykuj. Nie pij piwa zero, nie chodź na imprezy na początku drogi swojego trzeźwienia. Na początku, czyli co najmniej rok. No co najmniej rok. Co, boli? Źle? No to idź. To idź. Może trafisz jeszcze na jakąś promocję, na konsultację. Czemu nie? Zadzwonisz i powiesz, a jak to się mogło stać? A jak to się mogło stać, że ja zapiłam? To ja ci wytłumaczę. No, teraz ci mówię, teraz masz za darmo poradę. Masz za darmo poradę w tym momencie. Ej. Dobra. Ja wszystko rozumiem. Serio. Jak chcesz być mądry i nie pić, i nie wrócić do picia, to nie słuchaj ludzi w komentarzach. No, ja wiem, o czym mówię. Znam się na tym, tak. Zaufaj mi.
Nie ryzykuj. Jeśli, no słuchaj, jeśli ty e, masz w głowie coś takiego, że no, bo piwo bezalkoholowe to nie alkohol, ale to odpala te wszystkie mechanizmy, rozumiesz? Odpala. I ty odpalisz. Później. Wcześniej czy później. No. Ech. Dobra. Rób ta co chce ta. Ja powiedziałem, co miałem powiedzieć. Lecę na obiadek. Nie bądź głupi, nie pij piwa zero. Pozdrawiam. Dziękuję bardzo dla swojej świadomej społeczności. Za lajki, za komentarze, za serduszka, ale przede wszystkim za to, że jesteście. Zajebistej niedzieli!